Dziś, gdy Ukraina od ponad dwóch lat walczy z rosyjskim agresorem o swoją niepodległość i o swoją państwowość, bardzo ważną pieśnią, która z pewnością niejednokrotnie podtrzymywała naród na duchu, jest hymn państwowy Ukrainy. A co hymn państwowy Ukrainy ma wspólnego z ziemią jarosławską? Otóż ma bardzo wiele. Kompozytorem tej pieśni był ksiądz Mychajło Werbicki, który przez czternaście lat był proboszczem w parafii w Młynach, w tej oto cerkwi. Cerkiew grecko-katolicka, która znajduje się w Młynach na terenie gminy Radymno, powstała tutaj w wieku siedemnastym, ale swój obecny wygląd zawdzięcza przebudowie z wieku dziewiętnastego. Dziś dawna cerkiew grecko-katolicka w Młynach pełni rolę kościoła filialnego parafii rzymskokatolickiej Matki Bożej Pocieszenia w Korczowej. W latach dwa tysiące drugi do dwa tysiące szóstego kościół przeszedł kolejną gruntowną przebudowę. Między innymi udało się odtworzyć soboty, schody kamienne oraz zmodernizowano również więźbę dachową. Podczas wspomnianych prac kompleksowego remontu doczekała się dzwonnica, a także ogrodzenie, a wewnątrz cerkwi ikonostas. Ksiądz Mychajło Werbycki urodził się w tysiąc osiemset piętnastym roku w Jaworniku Ruskim albo w Uluczu. Skąd ta rozbieżność? Jego ojciec był grecko-katolickim proboszczem właśnie w Jaworniku Ruskim i na terenie tej parafii znajdował się również Ulucz. Przyszły proboszcz parafii w Młynach kształcił się w seminariach duchownych we Lwowie i w Przemyślu. Święcenia przyjął w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym, a po sześciu latach został już proboszczem parafii w Młynach.
Oprócz tego, że był duchownym, ksiądz Michał Werbycki był również cenionym kompozytorem. Pisał muzykę do spektakli, współpracował z kilkoma teatrami, między innymi z teatrami we Lwowie. To właśnie do jednego ze spektakli napisał pieśń Jeszcze nie wmerła Ukraina, która stała się i po dziś dzień jest hymnem narodowym Ukrainy. Kompozytor hymnu Ukrainy zmarł w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku tutaj w Młynach i tu został pochowany na cmentarzu obok cerkwi. Spoczywa pod nagrobkiem w kształcie liry, a w dwa tysiące piątym roku poświęcono kaplicę nad jego nagrobkiem i w tej uroczystości uczestniczył ówczesny prezydent Ukrainy Wiktor Juszczenko. Jak widzimy, obecnie trwa remont kaplicy, pod którą spoczywa ksiądz Michajło Werbycki, kompozytor ukraińskiego hymnu. Kończymy ten odcinek ekspresowych podróży. Byliśmy dzisiaj w Młynach na terenie gminy Radymno. Zapraszamy na kolejny odcinek ekspresowych podróży.